Słuchajcie, iskierki. Prezes do mnie napisał list. Naprawdę. Idzie pocztą, jutro przyjdzie. Dowiedziałem się od pani Moniki, że prezes do mnie napisał. Naprawdę. Pytałem, co tam jest w tym liście. Podobno tam jest o tym, dlaczego jestem taki zablokowany przez prezesa, dlaczego jestem tak ograniczony, dlaczego on ogranicza zupełnie niepoczytalnego. I pewnie tam będą jeszcze, mi się wydaje, ostrzeżenia, <laughs> że jeżeli nie zaprzestanę, to zablokuje mój numer, no nie? Bo tak pani, słyszałem, pani Monika powiedziała. Ale co ciekawe, słuchajcie, bo na samym początku to ja chciałem od niego pismo, żeby mi napisał, wyjaśnił, to pani Monika kilkukrotnie mi powiedziała, hmm, pan żartuje, że pan dostanie pismo od prezesa. Potem była druga wersja, że prezes pierwszy nie napisze, pomimo że chciałem. Potem było to powtórzone, że nie napisze. Mówię, dobra, to nie napiszę. A teraz widzicie, list przychodzi pierwszy. Ciekawa rzecz, nie? Taki prezes, karnista, osoba, która taka jest zdecydowana, co robi. Tak jak on podejmie decyzję, to słuchajcie, no tak jak na wokandzie, nie? Jak z kogoś skaże, to potem już nie zmienia. To nie jest tak, że za tydzień mówi, kurde, niepotrzebnie go skazałem. A może bym mu dał dwa lata mniej, co? To jeszcze napiszę tam korektę i żeby było mu lepiej. <laughs> Albo gorzej. No. A tu widzicie, takie coś. Prezes zmienił trzy razy decyzję. Z tego, że nie ma mowy o żadnym piśmie, na to, że ja pierwszy, a on drugi i nie ma tak, że on pierwszy. Teraz on pierwszy. <laughs> Ja nie musiałem już nic. Ja już już nie pominałem właściwie o to. Bo byłem bardzo to ciekawy, kiedy on <laughs> zmieni decyzję, bo wiedziałem, że zmieni. <laughs> No, czyli prezes się uczy. To jest cenne. Wiecie, naprawdę. To jest bardziej rozsądne napisać samemu, co się ma do kogoś, niż to, żebym ja się pierwszy pytał, o co ci chodzi, a on dopiero mi napisze. Jak on zaczął sam pierwszy, prawda? No. Także tutaj coś nie jest tak z tą całą pewnością pana prezesa. Ale też dobrze, bo pamiętajcie też, że prezes miał do wyboru i on musiał nadać sens. Najpierw dla niego sensem było to, że w ogóle nic, potem zmienił sens na taki, że ja pierwszy, on drugi, a potem mówi, dobra, on pierwszy, ja drugi. Hmm, następny dzień nic się nie zmienia, w porządku, dalej on pierwszy, ja drugi, ja pierwszy i napiszę, o nie, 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 nie. A potem mówi, właściwie to ja pierwszy napiszę. <laughs> Więc miał w tym jakiś interes, żeby napisać pierwszy. I miał motywację do zmiany definicji. I ciekawe, co go zmotywowało. I teraz powinien napisać. No, naprawdę. Bo pamiętajcie, że z jakim to opóźnieniem ten list przychodzi. Ile tych telefonów jeszcze musiałem wykonać, żeby on <laughs> mi napisał.
A, czyli jednak no, chce mnie postraszyć czymś. Bo tam będzie coś ze straszenia. Mhm. Będzie teraz straszył pana zupełnie niepoczytalnego potrójnie. Oj, nieładnie tak. Nieładnie tak. Jak ja bym wyglądał, jakby tak zobaczyli na kamerze, że ja straszę zupełnie niepoczytalnego czymś. A jestem taki światły, prawy i sprawiedliwy i etyczny. <laughs> Jako taka etyczna osoba straszyła zupełnie niepoczytalnego. Albo mu zakazywała na przykład rozmów. Nie będziesz rozmawiał ze mną. A jak będziesz chciał ze mną rozmawiać, to ci wyłączę telefon. <laughs> Zablokuję ci moją linię. Jest takie odcięcie. To już jest drugi prawnik, który tak się odciął, bo pierwszy jest pan Tomasz Kuźnicki z Jaworzna, mój mecenas były, który sam się wylogował od tego pomysłu, żeby być moim mecenasem. Przed czasem się wylogował. Grzecznie poprosił sąd. Ja się nawet dowiedziałem, że on się nie zwolnił u sędzi, która go zatrudniła, która go wybrała, tylko on się zwolnił u zupełnie innego sędziego. To jest dopiero śmieszne, widzicie? <laughs> Tak, i on w tym liście podobno prosił, żeby mi przydzielić innego mecenasa. No nie, bo jak się zwalniasz przed czasem, to piszesz takie coś, żeby proszę przydzielić panu innego mecenasa. Zastąpić. Z powodów takich, siakich czy owakich, ale no już nie mogę dłużej, z powodów choroby, czy z powodu braku empatii do pana Stępniaka, to proszę mnie wymienić na bardziej empatycznego. <laughs> Właśnie, a ten bardziej empatyczny to raczej zauważy tą nieempatię u pana Kuźnickiego i tutaj... Hmm, no właśnie, zależy, czy będą kolegami, czy raczej mój mecenas zauważy panu mecenasie szansę na to, żeby był <laughs> jeden mniej mecenas w Jaworznie. Bo czemu nie? Słuchajcie, jak jest dużo mecenasów w takim mieście, to nie muszą ceny obniżać, a jak ich jest mniej i mniej i mniej, o, no to właśnie, to jak ja mojemu temu nowemu mecenasowi zaproponuję, słuchaj, jest taki temat, bo tych mecenasów za bardzo nie przybywa u nas w mieście. <laughs> Nie mnożą się. Ta liczba jest w miarę względnie stała, no nie? Tych starych bywalców, bo tych młodych to wiadomo, to każdy szuka po tym, żeby on nie był taki młodziutki pierwszy <laughs> tuż po studiach, że on jeszcze nie wie, czy wygrywa, czy przegrywa, jak kariera się jego potoczy, czy będzie bardziej pod koniec kariery wygrywającym, czy przegrywającym. Właśnie, więc ja temu mojemu nowemu mecenasowi zaproponuję, że będzie miał okazję wywalić z miasta <laughs> trzech doświadczonych mecenasów. No. Trójka przeskrobała, słuchajcie. Trójka nieetycznych sędziów. O, nie mogliby być już w zawodzie, no bo są nieetyczni. No, tak w sposób bardzo szczególny nieetyczni. Taki zaraz się rzuca w oczy, to już <laughs> słuchajcie, naprawdę. No to taki mecenas to i po prostu miał więcej klientów i mógłby sobie ceny podnieść nawet. No.
Ale o prezesie miało być i o liście. Także prezes jest świadomy tego, że ja od razu ten list wrzucę w sieć. No, więc on tego tak napisał, słuchajcie, bo ja bym tak zrobił. Ja bym tak zrobił, że tak bym go napisał, żeby to ładnie wyglądało w sieci, żeby go ładnie tłumaczyło i żebym się nie mógł do czegoś przyczepić. No bo jak zacznę się przyczepiać, słuchajcie, do tego wyrazu, tego wyrazu, tego wyrazu, tego wyrazu, to się okaże, że to pismo jest bardziej śmieszne niż poważne. Że ta pieczątka to ona się tam nie powinna znaleźć chyba i ten podpis. Znaczy podpis może być, tak, ale nie pieczątka, prawda? Jak piszesz głupkowatą treść i się podpisujesz, to jest w porządku, ale jak piszesz taką samą treść, jeszcze walisz tam pieczątkę swoją i jeszcze <laughs> walisz pieczątkę całej Polski, tą okrągłą, to jest poważna sprawa, naprawdę. I teraz mi się przypomniało, jestem bardzo ciekawy, jak się prezes podpisze. Czy podpisze się W, czy podpisze się imieniem, nazwiskiem. Bo temat podpisu słyszał i oglądał ten fragment lub też ten materiał o podpisie. To też mógł sobie zreflektować to i wybrać, co jest sensowniejsze. Czy podpisywać się imieniem, nazwiskiem, czy podpisywać się W. No nie? No właśnie. Dużo zagadek, słuchajcie, w takim liście można znaleźć. O, a ja myślę, że się będzie do czego przyczepić. I to sporo, bo pamiętajcie, że to jest list osoby urażonej, osoby nie działającej z integracją, bo co innego jakby to był list, który mówi: panie Rafale, wie pan co, ja bym się wolał z panem dogadać jakoś, to zapraszam pana na jakąś rozmowę, dogadajmy się tak, żebyśmy wszyscy wyszli na tym dobrze. To jest taki <laughs> list, właśnie ten sposób na pozytywne zintegrowanie tego wszystkiego. Ale jak dostanę list negatywny, no to pisze negatywna osoba, więc ona napisze wszystko inne niż zrównoważonym tekstem. To będzie wyglądało jak zrównoważony tekst, tak. Ale to zawsze będzie tekst niezrównoważonej osoby, pamiętajcie, i to jest pieczątka niezrównoważonej osoby. Zawsze tak jest. Bo to jest list o separacji, że ta separacja <laughs> będzie o i dlaczego jest, i dlaczego nie zmieniam zdania. Dlaczego cię separuję? Napisałem ci kulturalnie, dlaczego cię separuję, dlaczego cię odcinam i dlaczego nie pozwolę ci, żebyś był połączony kiedykolwiek ze mną. <laughs> No, można powiedzieć tak, po tej pieczątce, po tym podpisie, słuchajcie obywatele, to jest prawe, sprawiedliwe i pisał to człowiek zrównoważony. Taka idea sędziego to napisała. No, to coś tu chyba nie tak. Tutaj jest grubo pojechane po emocjonalności. To jest idea nienawiści, to jest idea absolutnego braku prawdopodobieństwa, że coś zmienię.
Bo ja dostałem komunikat, że ja nigdy nie będę połączony z panem prezesem, że ja nigdy nie będę rozmawiał z panem prezesem. To będzie list o nigdy. Tak, to jest absolutny brak prawdopodobieństwa, ponieważ taka osoba rozpoznaje, że te rozmowy są niewartościowe, bezwartościowe, czyli ja cokolwiek bym nie powiedział, nie udzieli informacji. O. Żadnej informacji panu telefonicznie nie udzielam. Nie nawiążę z panem dialogu innego niż na piśmie. Sami wiecie, że pewne rzeczy trzeba powiedzieć, ale już napisać to, hmm, to jest coś innego powiedzenie, a coś innego jest napisanie, bo napisanie to jest takie, siedzisz i piszesz, zastanawiasz się, piszesz, kasujesz, zmazujesz, poprawiasz, jeszcze raz czytasz, jeszcze raz czytasz, jeszcze raz czytasz i tak dalej. I to jest takie <laughs> jednorazowe, to jest jakby jedno pytanie. Jeden list, <laughs> można powiedzieć, taka jedna moja wypowiedź. W tym ciągu wypowiedzi, która mogłaby być telefoniczna, to na piśmie to jest taka jedna wypowiedź, czyli teraz, teraz ja mówię, dobra, mhm, a ty milcz. I faktycznie milcz, bo jak ja piszę, to, <laughs> to wszyscy milczą. I potem on to czyta i mówi tak, teraz ty milczysz, a ja piszę. <laughs> I tak na zmianę, słuchajcie. A, a teraz sobie wyobraźcie, że mamy po trzy takie listy, każdy każdemu wysłał po trzy listy. I teraz aktorzy to czytają na zmianę. I to jest taka rozmowa telefoniczna, słuchajcie. Tak by wyglądało. Patrzcie się, jaki bezsens. <laughs> Patrzcie się, jaka to różnica jest i w czasie, i w treści, i w tych słowach. No we wszystkim, we wszystkim. O ile bogatsza jest rozmowa niż takie pisanie. Znaczy, nie mówię, że pisanie jest mniej wartościowe. Nie, jest inne. Jest takie <laughs> o e pompatyczne. Mm, Zależy, kto to pisze, no nie? Zależy, która strona pisze, bo ja bym bardziej rozrywkowo pisał, a prezes by pisał bardziej, żeby to tak wyglądało jakoś, że to jest urzędowo pisane, a nie, że to jest list do kogoś. Prezes urażony nie pisze do mnie listu, tylko pismo urzędowe. Czyli urząd się obraził, kurde. A może nie tak, dopóki prezes jest w tym urzędzie, to urząd jest obrażony, no nie? <laughs> Oj, dobra już, słuchajcie, bo tych rozkminek to można mieć całe mnóstwo. To jeszcze nie koniec, bo jeszcze list nie dotarł, a jak dotrze, no, to będziemy robić znowu tak, żeby prezes znowu zmienił przekonanie na takie, że panie Rafale, rozumiem pana szkodę, że jednak <laughs> żaden z osób, które jest prezesami, nie zrobiłaby czegoś takiego, jak ja zrobiłem, tak? A więc tutaj wypłacam <laughs> panu odszkodowanie, panie Rafale. I oczywiście dalej możemy rozmawiać. Przyjmuję w każde czwartki od dziesiątej do dwunastej telefonicznie, więc odpowiadam na pytania dotyczące sądu, działalności sądu, właśnie.
Także zapraszam. <laughs> Zapraszam do, do pytań. Chętnie udzielę odpowiedzi. I nie będę rzucał słuchawką, bo to też się wiąże. No. Bo jakby to wyglądało, jakbyśmy się tak pisali, to czym by było takie rzucenie słuchawką? No chyba tym, że ja bym pisał, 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 <laughs> pisał, pisał i żadnych odpowiedzi nie dostawał, no nie? W wyznaczonym terminie. Albo bym tak pisał, a prezes ma trzydzieści dni i trzydziestego dnia by mi wysyłał. Tak, żeby mi się po trzech miesiącach, czyli po trzech listach znudziło. Bo to trzy listy ode mnie w tym samym temacie to są trzy miesiące. Ale jaja. <laughs> No. No dobrze, to zostawię was z tymi rozkminkami fajnymi. Dlatego ja mówię, ja badam osąd, a jak badasz osąd, to się go nie boisz, bo go badasz. A jak się go boisz, to najwyżej go zbadasz tak, że on jest taki potężny, wielki, że nic z nim nie możesz zrobić, że oni <laughs> wygrywają i te wszystkie rzeczy. Są takie przekonania, takie strachliwe, że ty się boisz tam w ogóle tego. Nie chcesz tego. To nie jest miłe, jak dostajesz listy stamtąd. No. A ja lubię. A ja lubię. Ja lubię listy od nich, bo słuchajcie, co list, to coś się dzieje. A o listach to jeszcze może osobno, jak będę chciał, to opowiem wam, jakie ja listy dostawałem, bo już sobie przypominam kilka takich wybitnych, które warto by pokazać nawet na ekranie, <laughs> jakie jest ich rozumowanie. Tak. Dobra, dobra, to co? Ja czekam na list, tak? Ja czekam na list, a wy czekacie na omówienie listu. <laughs> Tak, a ja kiedyś powiedziałem, że prezes zachowuje się jak idiota, to teraz muszę skorygować, bo mam nowe dane. I tutaj zauważyłem poprawę mądrości prezesa właśnie w tym, że zrobił pierwszy ruch. Tak, wiecie, bo prezes u podstawy on jest mądry, <laughs> tylko zachowuje się jak idiota. Rozumiecie? Mądry człowiek, który zachowuje się jak idiota. Tylko że teraz już troszeczkę zmądrzał, bo zrobił ten ruch. Dalej zachowuje się jak idiota, ale już mądrzej. <laughs> Widzicie? Przywrócił siebie troszeczkę do równowagi. Także jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę i będzie mądry. O. Widzicie, bo powiedziałem wam, że mam taką wiarę w mądrość prezesa. To nie to, że ja już go skazuję. Ja go nie skazałem przecież. Ja go skazuję na mądrość. To jest mój wyrok. Wyrok, tak. I nie zmienię zdania. Hmm. No bo każdy się rozwija, słuchajcie. No każdy, no dosłownie każdy z tych urzędników to jest takie dziecko chodzące we mgle. Oni naprawdę nie wiedzą, co robią czasami. Oni są zahipnotyzowani tym prawem. Prawo po pierwsze. Po pierwsze prawo. Po drugie prawo. Po trzecie prawo.
Tak, a jeszcze mają ten taki zwyczaj. Po pierwsze, nie rozmawiam o prawie, po drugie, nie rozmawiam o prawie. Bo przecież ja ich pytam tylko o prawo, nic więcej, co tam, jak, co, co ja tam. Przecież ja nawet, żebym jakieś szczegóły z tego prawa, nie, jakieś podstawy, no słuchajcie, to jest taki amator, jestem takim, takim człowiekiem, który się dowiedział coś, że w ogóle jest coś takiego jak prawo, jakieś artykuły i coś tam sobie poczytałem. Tak, to trochę tu, trochę tu. No i ja tyle wiem o prawie. <laughs> Tak naprawdę. Jako prawnik. Gdybym był prawnikiem, to można by powiedzieć, że tak zgłupiałem, że tylko tyle wiem o prawie. O, można powiedzieć. No. Widzicie, to mi służy jakoś. I nie narzekam. Nieważna jest sytuacja, pamiętajcie, jaka was spotyka w życiu. Sytuacje są z definicji neutralne. To my nadajemy znaczenie sytuacji. W tej samej sytuacji jestem ja i prezes. Ja nadaję sytuacji znaczenie pozytywne, a prezes gdyby nadał znaczenie pozytywne, no to byśmy byli łączący, czyli by napisał mi list, którym właśnie wam powiedziałem, który by mnie zapraszał i byłby takim no, zaproszeniem do rozmowy w najbliższy czwartek. <laughs> No i co więcej. Tak. Panie Rafale, postanowiłem napisać do pana list. Hmm. Najbardziej sensowną wersją, jaką znam spośród wszystkich innych, jest taka, że zapraszam pana w czwartek do rozmowy od dziesiątej do dwunastej. Na pewno będzie pan połączony. Będzie pan oczekiwanym rozmówcą. Na ten moment kończę list i tak jak miał pan ochotę ze mną porozmawiać, podzielić się swoimi wrażeniami na temat sądu, na temat kultury obsługi, jakości obsługi i na te wiele innych tematów, co spotkały pana w sądzie. Także jak mówię, resztę może zostawmy na telefon. Okej, panie Rafale? Tak jest, panie Pawle. Dziękuję bardzo, panie Pawle. Najbardziej to było sensowne rozwiązanie. I wtedy co? No, wtedy sobie decydujemy z panem Pawłem, czy idziemy po całości i likwidujemy sędziów sądu, dwie sztuki, czy idziemy w tą stronę, że zaczynamy rozmawiać o odszkodowaniu. W tych dwóch sztukach, że tak powiem, to też przecież widzimy mądrość, bo każdy jest z definicji mądry, słuchajcie. No, więc po to się pozbywać. Chociaż akurat w przypadku sądownictwa warto się pozbywać sędziów sądu, ponieważ on przestaje być osądzającym, czyli tak naprawdę zasada jest taka, jak już wiele razy mówiłem, że to, co wysyłasz, to odbierasz. Jeżeli ty osądzasz, tak po prostu osądzasz i sędzia jeszcze dodatkowo osądza w pracy, no to szkodzi sobie bardziej, zabiera sobie więcej czasu. Bo w tym czasie zamiast osądzać, mógłby się odwrócić od tego i być bardziej sobą. Nie osądzającym, tylko bardziej łączącym.
Widzisz? Więc jak wchodzisz w to życie, w ten świat, jeżeli ty jesteś taki łączący, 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 ty jesteś taki poznawczy wtedy, taki wiedzący o tym świecie. Chodzisz i wiesz. Wiesz, co masz wiedzieć wtedy, kiedy masz wiedzieć. Widzisz, nie generujesz dla siebie czasu, jesteś w teraźniejszości. A jeżeli zaczynasz osądzać i osądzać i osądzać, i jeszcze zawodowo osądzać, to nie możesz powiedzieć, że jesteś w teraźniejszości, bo jesteś raz tu, raz tam, raz tu, raz tam, a potem mówisz nie to, tylko to. I to z, z takich prawd się składasz. A prawdą prawdziwą jest to i to, a nie to lub tamto. Czas to jest taka odległość w umyśle, to jest taka niedostępność, można powiedzieć, dosłownie niełatwość w sobie. <laughs> To odczuwasz. Jeżeli jesteś osądzający, odczuwasz niełatwość w sobie, dlatego zrozum. Zrozum całą ideę odcięcia mnie od pana prezesa. Pan prezes po prostu poczuł niełatwość w sobie w rozmowie ze mną. To wszystko. Dlatego nie odpowiadał na pytanie i rzucił słuchawkę, bo teraz w ogóle już nie chce ze mną rozmawiać. No bo no mniej więcej wie już, z kim będzie rozmawiał i mniej więcej wie, że padły pewne pytania i ja będę cisnął te pytania. A na te pytania prezes nie jest gotowy odpowiedzieć, ponieważ jest osobą osądzającą, czyli będzie nie miał definicji, tylko będzie bardziej przekonany, że tak jest. To będzie taka prawda z przekonań <laughs> stworzona, taka niewyjaśnialna, taka niezintegrowana, bo on jest po stronie niezintegrowanej, widzisz? Dlatego jak ja pytam o definicję, to on ich nie ma, zwyczajnie na świecie ich nie ma, a jak ich nie ma, no cóż, <laughs> no to, to obserwujemy właśnie to zachowanie. No, to jest czysta psychologia, słuchajcie, taka nowoczesna, nie? Bo <laughs> a jak myślicie? Zobaczcie, jakie to wszystko proste. Tutaj już wiecie, jak zdefiniowany jest prezes i dlaczego ma motywację wygenerowaną negatywnie w stosunku do mnie. Wyjątkowo, no nie? Bo innych też osądza. Innych osądza w taki sposób na wokandzie, a mnie osądził w taki sposób poza wokandą. Jako prezes. <laughs> Czy jako osoba. Osoba, która jest w pracy, jest prezesem w pracy. Czyli sąd mi to zrobił. Takiemu obywatelowi jak ja, widzicie, takiemu zupełnie niepoczytalnemu, można powiedzieć, w pewnym sensie, bo ja też wszystkiego nie poczytam. <laughs> Prezes nie poczyta tego, o co ja pytam, po prostu to jest wszystko. A ja też nie poczytam tego, co prezes wie i też prezes mógłby mnie zagiąć w niejednym temacie na pewno prawniczym lub też w tym, co jest jego pasją, no ale ja się nie sprzeciwiam temu, ja z nim nie walczę. Ja się nie upieram, że on zna lepiej narzucone reguły, bo zna, to jest proste. A skoro zna, to niech mówi. A skoro nie mówi, <laughs> robi odwrotnie, to znaczy, że tyle wie, co z miski zje. O, tak to można powiedzieć. A skoro się zrymowało, to i trzeba zakończyć, słuchajcie. Jakimś kawałkiem muzycznym najlepiej, nie?
A ty, czy ty już poczułeś też, że wciąż wybór Czy poddać się, czy nie? Po tym, co się tu działo, każdy chyba wie. Pod drzewem dziś wszystko zacznie się.